Cześć moi drodzy, witam Was po raz kolejny w takim przewodniku po okazjach. W związku z tym, że pojawiło się kilka nowych, ciekawych pozycji, z których ja wczoraj coś dla siebie też wypatrzyłem i chciałbym podzielić się z Wami, może też coś będziecie mieli okazję zakupić. Także zapraszam do tej krótkiej prezentacji. I pierwszą pozycją, na którą chciałbym Wam zwrócić uwagę w tej dodatkowej letniej wyprzedaży po 4 sierpnia, to jest właśnie Fallout 4. Mamy promocję nie tylko na podstawkę w cenie 30 zł, tutaj cenę Wam za chwilkę pokażę, ale co jest najciekawsze, jest również Season Pass w cenie 30 kilku złotych. Gra, mimo że ma swoje lata, to jest bardzo wciągająca. Ta historia jest według mnie ciekawa. Jest bardzo wiele osób nadal grających w Fallouta. Statystyki na Steamie są naprawdę bardzo dobre jak na grę, która tyle lat już ma na karku, bo jak widzicie, pochodzi ona wersja konsolowa wyszła w 2015 roku, myślę, że wersja PC-towa wcześniej. A statystyki graczy grubo, grubo przewyższają wiele hitów współczesnych. No i mamy ceny właśnie Fallouta 4, edycja standardowa 31 zł. Tutaj mamy też edycję łączoną, to nie oczywiście, edycja gry roku też oczywiście nie, bo 169 zł kosztuje, ale spójrzmy sobie właśnie tutaj niżej na dodatki i schodzimy niżej na Season Pass i zobaczcie, 85% ceny, redukcji ceny. Za 31 zł dostajemy Automatron, Contraptions, to jest taki workshop, możemy budować nowe, nowe rzeczy. Tutaj mamy dodatkową misję, ten Automatron to jest około 1 giga chyba, zajmuje Far Harbor ponad 6 gigabajtów nowych danych, bardzo duża lokacja. Nuka World też chyba około 5 giga. I tutaj mamy też dodatkowe rzeczy do budowy. Także 6 dodatków w cenie 31 zł. Moim zdaniem warto sobie to zakupić. Dobrze. I pójdziemy teraz sobie dalej do kolejnej gry, którą Wam proponuję. I kolejną grą, którą Wam proponuję, to jest właśnie Persona 5 w wersji Royal Edition. Grę osobiście ogrywam, jest bardzo ciekawa, chociaż ma tą swoją taką japońską, że tak powiem, kulturę. Typowa taka rozgrywka, trochę takich tematów bardziej dla młodych osób przeznaczonych może, ale tym niemniej można się wczuć poniekąd, tak troszeczkę jest to odstresowujące. Te przygody tego młodego chłopaka dosyć mnie wciągnęły. O właśnie, 112 zł. W wersji niestety polskiej językowej nie ma, to od razu Was z góry uprzedzam. Więc trzeba będzie posiłkować się innymi językami. Wśród tych języków też mamy między innymi, właśnie chciałem Wam pokazać może, jakie są języki do wyboru. Jest francuski, hiszpański, niemiecki oraz włoski. Jeśli któryś z tych języków znacie dobrze, to całkiem sprawnie Wam ta gra powinna pójść. Tekstów do czytania jest dużo, ale możecie sobie tekst spauzować, doczytać do końca, na spokojnie sobie przewinąć, również dialogi można przewijać. Bardzo fajna również jest to gra do nauki języków obcych, moim zdaniem, bo no, ja w wersji niemieckiej nie spotkałem żadnych takich rażących, znaczy żadnych błędów. Wszystko było dobrze napisane takim językiem, którego możecie na co dzień używać. Nie ma tam żadnych wulgaryzmów. Zresztą mało jest ich ogólnie w języku niemieckim na przykład. Także polecam właśnie Persona 5. Dobrze, zobaczmy sobie, czy jeszcze coś mamy ciekawego w tej wyprzedaży. I kolejną pozycją, którą Wam bym chciał opisać, którą też polecam, bo grało mi się w nią bardzo dobrze, jest Ice Combat 7. Tylko widzę, że tutaj jest ta gra, a być może tak, bo ona jest w wersji Deluxe Edition w niższej cenie niż od 4 sierpnia. Bo tutaj mamy, że cena jest od 21, nie, to jest od 4 sierpnia właściwie, bo 75 zł za wersję Deluxe Edition. Ogólnie o Ice Combat można tutaj no, dużo tej grze zarzucić, że nie jest symulatorem, że zabieramy na pokład kilkaset rakiet, że te wybuchy są nierealistyczne. Nie no, to nie jest symulator, to jest taka arkadówka, ale obsługujemy to wszystko na joysticku. No, na padzie, jeśli chcecie grać, też się da, ale tej przyjemności z gry tak dużej nie ma. Wydaje mi się, że lepiej jest no, jakby czerpać tą przyjemność, mając jakiś joystick. Wiele osób wiem, że posiada tego Thrustmastera Hotasa i on się doskonale do tej gry nadaje, tam wszystkie przyciski są fajnie zmapowane, wszystko działa dobrze. Gra działa również z VR-em. Nie próbowałem jeszcze, bo jak widzicie nie mam jej na PlayStation, grałem ją tylko na PC-cie. Graficznie jest rewelacyjna, bardzo fajnie wygląda, efektowne są te pościgi, wiecie, siadanie na ogon, wyszukiwanie celów. To jakby kwintesencja tej walki w powietrzu, czyli sama akcja została w tej grze, do tej gry wrzucona. Nie mamy całej tej takiej otoczki związanej z doleceniem takim, no, może jak to określić, Że walka zazwyczaj pewnie normalnie w takich no, realistycznych symulatorach trwa bardzo krótko i tego samolotu pewnie nie widzimy, bo jesteśmy daleko, wysyłamy pocisk, tutaj to zupełnie inaczej wygląda. Te wszystkie walki są tak jakby z bliska, wsiadamy temu wrogowi na ogon i tam za nim lecimy, nawet możemy próbować zestrzelić go z działek. Mamy bardzo dużo amunicji, jeżeli chodzi właśnie o rakiety, wybór i cele naziemne atakujemy i właśnie latamy gdzieś nad polami, niszczymy bardzo dużo stacji, różnych budynków. Po prostu masa rozwałki, to jest taki shooter właściwie się robi w pewnym momencie. Ale mamy też misję, gdzie trzeba dokładniej pilotować, nie możemy tam wlecieć w pewne strefy. Trochę tu jest futurystyki też w tej grze. Konflikt oczywiście między jakby siłami takimi mrocznymi a pokojowymi. Także ciekawa gra z fabułą, dostępna również jako napisy w języku polskim. I cena właśnie Deluxe Edition 75 zł. Warto ją kupić, bo dostajemy tam dodatkowe misje i samoloty. I kolejną pozycją, którą posiadam na PC, nie mam jej na PlayStation, jest Watch Dogs Legion, czy Legion, tak jak tutaj widać, można też tak to wymawiać po prostu, czyli Legiony albo Legion w cenie 124 zł. To jest taka wersja podstawowa. Oszczędzamy tutaj około 60%. Gra, która no tak nie do końca mogę ją z czystym sumieniem Wam polecić. No opiszę, jakie są moje wrażenia po przegranych tam kilkunastu godzinach w tą grę. Więc graficznie wygląda ona bardzo dobrze, rewelacyjnie. Ten Londyn, bo w Londynie ma miejsce akcja, jest bardzo fajnie oddany. Jest to chyba jedno z najfajniejszych miast, najlepiej odwzorowane graficznie właśnie, które widziałem w grach komputerowych. Jeżeli chodzi też o fabułę, jest ona wciągająca. Te misje są takie troszeczkę, że możemy sobie wybrać, co chcemy zająć, czym chcemy się zająć, czy chcemy tam zhakować, czy chcemy kogoś tam napaść, czy włamać się gdzieś. Mamy też takie rozwiązywanie detektywistyczne trochę tych zagadek, że musimy przeskanować jakiś teren i też wykorzystujemy do tego, co jest nowością w tej grze, różne charaktery. Znaczy właśnie nie gramy jedną postacią, tylko werbujemy do naszego legionu, stąd też właśnie nazwa Legiony właściwie, czy Legion, prawda, bo to wiele osób, Osoby o różnych profesjach. Może to być na przykład właśnie budowlaniec, albo haker, albo informatyk, albo sprzątaczka, albo gospodyni domowa, kierowca. No i te osoby umożliwiają nam to, że tą misję możemy wykonać tak, żeby ona była no jakby najłatwiejsza albo najciekawiej zrealizowana. To już dzięki temu jakby gracz dodatkowy dostaje możliwości do popisu, jeżeli chodzi o inwencję, o kreatywność. Co natomiast mi się w tej grze troszkę mniej podoba, to cały czas ta sama konwencja znana z Watch Dogs. Ona może się już w pewnym momencie znudzić. No i też to, co wiele osób krytykuje i ja też bym to do tego się jakby dołączę, że można się jednak z tą grą mniej identyfikować, bo nie mamy tego jednego bohatera, do którego się przywiązujemy, tylko możemy co chwila grać kimś innym, więc to jest taka gra, gdzie jednak te powiązanie z naszym bohaterem, że ta fabuła jest oparta na losach bohatera, jego rozwoju, jego tam przeżyciach, nam po prostu odchodzi, tak? Autorzy nie mogli tutaj tej fabuły związać z jedną postacią niestety. I to jest taka łyżka dziegciu w tym Watch Dogs. No, gra też taka, warto by przyjrzeć się gameplayom przy wyborze, bo ona nie jest też tania. Dobrze, zobaczmy, co mamy ciekawego dalej. I kolejna gra, którą, zobaczcie, ma bardzo wysokie ceny, wydana rok temu, Visage. W cenie 93 zł, ona troszeczkę tam spadła jej cena. To jest gra z gatunku takiego horroru psychologicznego z perspektywy pierwszej osoby i gra koncentruje się na badaniu otoczenia i powoli buduje napięcie, aby wywołać w graczu głębsze, znaczące przeżycia. Fabułę odkrywamy poprzez właśnie badanie takich surrealistycznych obrazów i badamy też takie subtelne detale widoczne gdzieś w naszym otoczeniu. Dosyć gra może być trudna właśnie poprzez taki nietypowy sposób budowania fabuły. Także tutaj zalecane jest nieśpieszne badanie tych tajemnic, odkrywanie tego wszystkiego. Ten dom, po którym chodzimy, on wciąż się zmienia i te właśnie elementy, tak jak tutaj widzicie, tworzą, łączą ze sobą, wprowadzając właśnie taki niepokój. Generalnie gra toczy się właśnie w takim wielkim, ogromnym domu, w którym rozegrały się niegdyś jakieś straszne, okropne rzeczy. Będziemy właśnie przemierzali ponure korytarze, będziemy badali wypełnione ciszą pokoje i będziemy też błąkali się po labiryntach.
Tutaj, jeżeli chodzi o taką krótką historię, to jesteśmy kierowcą, znaczy, przepraszam, kierowaną przez siebie postacią. Będziemy odkrywać te mroczne fragmenty przeszłości ludzi, którzy tu niegdyś zamieszkiwali ten właśnie dom, którzy powoli tracili zmysły i wielu z nich popełniło samobójstwo, więc też tutaj bym przestrzegał osoby o słabszych nerwach albo po prostu niechcące się bać, żeby tą grę no, zastanowiły się, czy chcą ją na pewno sobie zakupić. Co ciekawe, w grze nie będziemy w ogóle walczyli, nie ma tutaj broni. Musimy po prostu zbierać kluczowe elementy i oddziaływać na otoczenie, szukać rzeczy, które mogłyby nam pomóc uciec po prostu z tego koszmaru. Dobrze, i teraz następna pozycja. I ostatnią chyba pozycją tutaj, która zwróciła moją uwagę, tam jest ich troszkę więcej, ale ostatnią dla mnie jest Darkest Dungeon. Możecie kupić wersję podstawową za niecałe 20 zł albo wersję Ancestral Edition za 30 zł. To już do wyboru. Zobaczmy sobie te dodatki właśnie. Ona ma chyba te wszystkie trzy prawdopodobnie. Gra, jest to taki rogalik troszeczkę. Wychodzimy naszą drużyną. Ja w nią nie grałem aż tak dużo, nie jestem tutaj specjalistą. Gra nie ma takiej typowej fabuły, raczej musimy sobie ją tworzyć. Startujemy z takiego zamku, który odziedziczyliśmy, czy jesteśmy współwłaścicielem może. No i rozbudowujemy o różne tam elementy, które nam pomagają przeżyć w lochach. No i w tych lochach walczymy z potworami. Nasza drużyna to jest taki RPG i w naszej drużynie są postacie, które też ulegają złym cechom. Nieodłącznie towarzyszy też tym postaciom jakby śmierć, że one giną w trakcie walki, więc musimy też to pamiętać, że tu nie będziemy prowadzić tej drużyny przez całą grę, tylko raczej no, zmieniać te postacie, rozwijać je. No i dużo jest tutaj takiej, wiecie, zabawy w optymalizację naszej drużyny. Kto kiedy ma jaki ruch wykonać, kto ma stać na czele, kto ma stać dalej. Te postacie też w trakcie badania lochów nabywają złych cech, boją się, przeżywają jakieś koszmary, czasami gdzieś schodzimy głęboko i one wpadają w jakąś chorobę taką psychiczną, więc trzeba to wziąć pod uwagę. Pod tym względem jakby jest to taka gra nietypowa.
I na zakończenie zerknijmy sobie w ogóle na wszystkie gry, które tutaj po 4 sierpnia zostały dodane. Ja może Wam je tutaj powiększę, żeby było widać lepiej. I obok są ceny, możecie sobie zerknąć, ja powolutku to przeskroluję. Jest to wzięte z papera. Także zobaczcie, to są te gry wytłuszczone, jest to najniższa cena w historii, ale też nie warto się tym tak mocno sugerować. Czasami też, jak na przykład ten Season Pass do Fallouta, wydaje mi się, że też on od bardzo dawna nie był w tej dobrej cenie. No tutaj jednak ten Ace Combat 7, on był już wcześniej, ja się tutaj pomyliłem. Niepotrzebnie w tym zestawieniu on się znalazł, ale to nic. Pozostałe gry to są te. Dobrze, to dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Cześć.